Witam Państwa już tak po południu, niedziela niedzielą, ale postanowiłem, że coś jednak dzisiaj można by było zrobić. Jest piękna pogoda, mamy dwudziesty piąty, jest Darii, Ingi i Kryspina. Oni obchodzą imieniny, wszystkiego dobrego. A czemu nie witamy się z rana, bo byłem dzisiaj na rybach z samego rańca. Oczywiście gówno złowiłem, ręce umyłem, ale przywiozłem ze sobą zwłoki. Yy, kołowrotek. Coś tutaj szwankuje w środku, że po prostu z oporem się kręci. Yy, no i coś musi być w środku zepsutego, dlatego trzeba go otworzyć i zobaczyć, co tam się dzieje. No i dobra, mamy tutaj rozebrany kołowrotek. Wziąłem go, tylko nasmarowałem i wkrętarką przejeździłem. No i wyczyściłem oczywiście, wypłukałem go od środka. Już chodzi lżej o wiele. No trzeba założyć wszystko i zobaczyć dopiero, jak to będzie chodziło. Kołowrotek zrobiony, nie jest tak, jak być powinno, bo mi się nie chce rozkręcać tutaj, odkrywać wszystkich trybów i na pierwsze części rozbierać całego kołowrotka, bo to za dużo czasu, a to i tak nie dla mnie kołowrotek, nie mój. Tylko, tylko chciałem zajrzeć z ciekawości, co z nim się dzieje. Więc przeczyszczony, nasmarowany, złożony, yy, trochę elementy powymieniałem, yy, pozamieniałem miejscami i kurde działa lepiej jak było, da się łowić. No a w nagrodę z nieba spadło mi ciasto, kurde, więc zaraz się obeżrę, ale przy okazji będziemy robić robotę, więc zostańcie ze mną, idziemy, coś porobimy może. No trzeba na spokojnie, kurczę. Kaczki się myją, broilery szukają czegoś, a ja biorę się za ziemniaki, żeby na jutro było co jeść. Uparujemy sobie półtora worka. Czemu by nie? Ładna pogoda. Szkoda siedzieć w domu. Abi, nie? Masz dom czy nie masz domu? Ale kurde, te się świeci. Zobaczcie, jaki poplon. Zielony. Po kolana już tam, gdzie jest najlepsza ziemia. Proszę Państwa. Hmm, może coś z tego będzie. Kurde, jak wiosna. Może zimy nie będzie. Odwołali, może prezes odwołał zimę. Co tam, Abiszonku, kurde. Dobra pogoda, nie zamulaj. Oj, co tam? Zapalniczka spadła. Szlugi jarasz, kurde. Czy blanty? Dawaj, <laughs> dawaj tą zapalniczkę. A ty suko. Yy, no, już się pali, ale kurde, tak mi się dobrze usiadło, że się nie chce aż wstać. A jestem tutaj nie tylko z tego powodu, że robię tutaj szamę. Eee, przy okazji właśnie mam zrobić, tu nie będzie widać chyba pod słońce, chociaż może tu trzeba zrobić wykończenie. Zaraz wam pokażę. Widzicie ten szczyt z płyty? Oto trzeba zasłonić deską, tak jak jest tutaj zrobione. A góra będzie później zrobiona silikonem, tak jak tu jest zrobione, żeby woda nie zaciekała.
I tak, no i to będzie olejem zamalowane. To wszystko też jeszcze raz przed zimą poprawię, zrobię. Także zaraz znajdę jakąś deseczkę, coś przykręcę na szybkiego. O, Brunona chętka naszła i kurde koniec. I męczy kozy. O, już Jaćka woła na pomoc, kurde. Gwałcą. Czyli co, za młode kuski? Że aż tak się boją? O, jak ją kurde za tyłek podszczypał. <laughs> Brunon, kurde. Pilnuje, kurde, lasek. No, tylko nie wiem, czy one właśnie się boją i się męczą przez takie coś. Czy no to to jest normalne i przeżyją. No, nic tam się nie stanie im. O, jaki kurde fikuśny. Abi tylko zaniepokojona. Zazdrosna się wkurza. Wiesz, Jaćkę. O kurde. Chyba rozumie. <laughs> Jak się odgłosy wydaje, kurde, z kopyta ją. To jest kurde dzikus. Się podjara i ją i wariuje, kurde. <laughs> Takie gody chyba. Się wypowiedzą może znawcy kus. Co tu robić, kurde? Zabrać kozy, czy Brunona za jaja potrzymać? Nie wiem. O, o, o. Kurde. No Jaćka ewidentnie to się chyba, kurde, boi. Bo aż go z kopyta chce zdzielić. O, Anka tam go chce odstraszyć, żeby zostawił ją. O. Gania, gania, aż zagoni. O. Jaćka się dusi, kurde. Formy nie ma. Bruno. Kurde, rozrabiako. Nie wiesz, jak się zabrać do dziewczyn, kurde. No spokojnie, niepozornie trzeba. Później ogień. Szczególnie, że rogów nie masz, kurde. Jaćka jak się wkurzy, to cię rozdupcy.
O, od razu lepiej. Teraz wezmę tylko silikon w tygodniu jakiś, zakupię i kurde uzupełnię. A teraz jeszcze rozrobię sobie bejce z olejem. I tutaj te słupki, to wszystko, póki się tutaj pali, muszę i tak czekać, podkładać. To sobie pędzelkiem cyk, cyk, zawsze to już będzie łapało kolor. Dzisiaj ładny, wczoraj ładny też był dzień. Więc przesuszyło, proszę Państwa. Można teraz sobie malować. Teraz może tą ścianę bym sieknął, niech sobie pochłonie trochę na zimę. A co? Myślę, że ciemna wiśnia to będzie odpowiedni kolor na koziarnię. Zaraz zachochlujemy, zamieszamy, pomalujemy. Będziesz pan zadowolony, kurde. O. I proszę bardzo, szybka robota, kurde. Jak umiał, tak pomalował. Nie źle. Trochę tutaj syfku, ale to wiecie. Ten, co nic nie robi, nie syfi. Farmerek dużo robi, więc dużo syfku zostawia. Tak sobie można łatwo wytłumaczyć pięknie. Zobaczcie, kurde, się błyszczy jeszcze, to wszystko się pięknie w surowe drewno wchłonie i będzie, kurde, git zabezpieczone, no. Żaden szkodnik i tam yy, wilgoć przynajmniej w dużej mierze nie będzie się wchłaniało, więc takie zabezpieczenie co roku. Tutaj wystarczy co dwa lata pewnie pod dachem przejechać, niech to się wchłonie, a takie zabezpieczenie właśnie przedłuży żywotność yy, takiego oto obiektu. O kurde, nie wiem, oj, ale tu nie domalował, ty. Głupi farmer. Fachowa robota, zobaczycie. Koziarnia będzie się rozbudowywała w lewo, w prawo, w przód, w tył. Pokryjemy tutaj z pół hektara, kurde, szopkami. <laughs> I wszędzie coś będzie. Będziemy wynajmować szopki dla ludzi z bloków. Chcesz szopkę do majsterkowania, kurde, czy czegoś tam? Anka, co tam? Co się stało? E? Kablować na tego skurczybyka zboczeńca. No? E? Zwyrodnialec. Abi zazdrosna, że kozioł kozy woli. <laughs> Dobra, ludziska. Ja jeszcze mam sporo roboty, a chcę się wyrobić przed zachodem słońca. Czyli jeszcze trzydzieści minut, więc za czterdzieści minut będę w domu, będę składał film, może dzisiaj coś wam wrzucę. Na razie, trzymajcie się, cześć. I proszę, na dobranoc się złapała myszka. To ty taka, kurde, trutkoodporna? Tyle trutki wyżreć i żyje. <laughs> No nic, trzeba ubić. I co, nie lepiej mieć dwie kozy niż jedną żonkę? Hmm? <laughs> Sypiemy. O, ze świerszczykiem nawet. Kurde, świerszcz ususzony. Witaminki, witaminki, idziemy na chatę. Trochę przesadziłem z ogniem, kurde. No, ale zaraz będzie gotowe przynajmniej. U. Żeby płyta nie spuchła. Żeby się żaden fachowiec z YouTube'a nie martwił, wezmę i podleję tu, kurde, trochę. O, jak ładnie, kurde, ścięło beton. To jest spalanie, proszę państwa. Prawie dymu nie ma, a się jara jak trzeba. Kozy pochowane. E, co jeszcze? Jajka trzeba zebrać, kurde. I króliki nakarmić, i ziemniaki zabrać. A już ciemno się robi. I ja jeszcze kręcę. Heh, po drodze, kurde. I tak bym nic nie robił. Nie miej wyrzutów sumienia, bądź farmerem, kurde, kręć pan filmy i rób robotę. O, już za chwilę się wypali i biorę ziemniaki. Idę jaja zbierać. I tak kończy się niedziela, proszę państwa. Mamy kartofelki. O, do jutra.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.